dwa zero.
Ale spalony, spalony. Jeszcze się w dół.
Ale się wyjebał.
A, była piłka.
Mikołaj, jak zmieni... nie zmieniaj nigdy tego mikrofonu, on jest taki czasami przecudowny, jak nie był Parisem.
Dembele! Nie! Jaki karny! Drugi karny w tym samym meczu! No Sterling! No idź do tego! Dobra, mamy karne, chłopaki. Chyba że teraz gościu mi strzeli. A to jest bardzo, bardzo, bardzo prawdopodobne. Utrzymać szyk. Utrzymać szyk! Broni to Martinez. Ale dostałem mocny, mocny! No i kebly. Kurna, ale komunikacja.
Daj mi macy z niego, Filip, i ammo.
Gadałem.
Sandruje z Afryki.
Ale dostał.
No, ale jesteś... No nie, Filip się nie poci, klipuje to.
Two hours later.
Rzeczy Filipa edytować, co jest?
One ninety, biri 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 boom!
No, to jest głupie.
Ej!
Dead! Biri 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 boom!
No.
Biri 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 boom!
Dobra, ta gra jest głupia.
Biri biri. Hello!
Kurwa.
Kasper jest w pudełku.
Kasper Pingwin.
O dobra, kto mi się uspokoił? Ale was teraz porobię.
Bolało! Nie! Chodź tu.
Dobra.
Po co?
Czysto jak na razie, czysto.
No, hejpa.
Po co schodzimy w dół?
Dobra, wracaj tam, wracaj! Wszyscy wracaj już! Już! Rozkaz!
Popy!
Kasper Prefire'a, pri...
O. Nie, chuj.
Co zrobiłem? Błagam, nie. Powiedziałeś luncha i ja na niego poszedłem. To jest moja ostatnia nadzieja! Nie.
Dzisiaj też go kupiłem.
No elegancko.
O yeah.
<laughs>
Ci dam potunio. Jak ci za flaki będę ciągnął.
Loczek.
Wczoraj sobie kupiłem, bo miałem dużo wodę.
Wiggle tańczy. <laughs> Ja pierdzielę.
Jestem gwałcony.
Ci nic nie pomogą.
Górna!
Kretyn. No to na klikach, ja też tego nie a to chyba potaczek, bo akurat sobie kliknął, to że było słychać.
Ale ktoś nadupca w klawiaturę, chyba Dawid.
No już sto dziewięćdziesiąt. Kurna! Dobra, zabiłem go. O nie, dostałem bombę. Ale mam high ground. Myślę, że ta bomba była tego warta. O kurde, ja tak nie mam.
Ale potunio się budzi, ja pierdzielę. W końcu, w końcu.
Aaaa! Ale Dawid jest słaby. Ja.
Kasper, przestań mi wchodzić do boksa, cepie.
To mnie nie zamykaj w nim, tylko mnie wypuść.
Ej.
Daj mi spokój, ja sobie zmieniam bronię, no.
Nie, Jezu, prawie.
No czemu ja dostałem... Całą grę cię obijam, całą grę cię obijam, a ty z Władą dajesz jeden punkt.
Stwierdziłem, broni nie mogę zmienić.
<laughs> Kacioto. Z bidula, hopie, minigunem włada.
<laughs>
Potaczył?
No zbijemy w ten śmietnik z minigana.
Chodź, Dawid.
Tu chłopaki, chodźcie.
Chodź, Dawid.
My to opie na lekcjach robiliśmy. I się chwaliliśmy. Pani się pyta na wychowawczej, jak tam wam minął dzień. My fajnie, bo zrobiliśmy mapę Fortnite. Ale byliśmy ci dobrzy.
Dobra, dawaj.
Zaczynamy. Ciekawe, czy to działa.
Dawid jest...
Tam wchodzimy tutaj, Dawid.
Zgadnij kto, kto tego huba robił.
Gdzie mam biec?
No ja i Kasper.
No to?
First part of the dead run is difficult, but the rest is really easy, imo.
Mam. Mam my, my kace, idę.
Tutaj jest checkpoint, chodź tu, patrz.
Ja się męczę na drugim levelu dalej.
Oj.
No jak to mnie zabiło?
Ej, panowie, aż mi ścierpła noga z wrażenia.
Ej, chłopaki, bo chyba wasza mapa nie jest dopracowana, ja gdzieś stoję.
Nie no, odczep się ode mnie, ja większość tego deadrana zrobiłem.
Widać.
O!
Widać.
Kurda, to będzie najgorszy level, to jest najgorszy level.
No, to jest najłatwiejsze, ja tam jest chłopie.
O.
Jak to mnie zabiło?
No, jeszcze raz robię.
Nie wiesz, jak to robisz.
A gdzie spadłeś na checkpointa?
Nie spadłem na pierwszego checkpointa w ogóle.
<laughs> Nie pojęte.
No rozpędź się, potaczek.
Ale nie o to chodzi. Co, co mam zrobić?
Brawo! I tutaj wleć na ten blok pomarańczowy, widzisz go?
Co ja mam zrobić potem?
O! No jaki z ciebie debil, ja pierdzielę.
Mhm. Ze, ze mnie debil nie...
No jak?
Ty.
Mikołaj, patrz, gdzie jestem.
Jezu, gdzie on już wylazł?
<laughs> Ja też tam jestem.
Kur...
Ej,
To? Na ten taki ten tu?
Tak, tak mi się wydaje.
Zaraz, zaraz coś...
O! Nie!
Nie, na, na checkpoint spadłeś, tak?
Nie, prawie.
Nie! Kur! Spadłem znowu i checkpoint mam na dole!
Gdzie, gdzie? Cześć, Zakolak.
Jo, mordo. A! Czemu to krzesło jest jakieś ześlizgające się, kurna?
Jak się robi tego kurna?
Ej, bo znowu mi z klikiem wyszedłem.
Stary. Premier League jak grali, a ten, a tak Stevie, jak od Stevie, jak jeszcze Steven Gerrard kończył karierę, to lubiłem ich oglądać.
No nie, no przecież znowu mnie popierdolisz ty!
Ja znowu wróciłem do lobby.
Ale ty jesteś durny, chłopie. Ty jesteś durny.
No bo mam, no bo mam myśl.
To się tak...
Ej, Kasper, klaczujesz, klaczujesz, Kasper, klaczer kick, klaczer kick. <laughs>
Fajny kit, fajny kit.
Yy, od dwóch stron mnie dupcą.
<laughs>
To jest moja ściana i nie...
Ale słabe.
No jak? Jezus Maria! Jezu! Yy.
<laughs> jeden zero. To bardzo przegra, nie bój się.
Dobij go.
A, dobra. <laughs> Gdzie on jest?
Dynamo Kijów wrzuca piłkę z Mikołaj, ja ci, ja ci będę komentował tutaj. Zagranie Jordi Alby na lewą stronę, dośrodkowanie do Aguero.
No Dawid, gdzie on jest?
Ej, to nie jest Aguero.
Ja nie wiem, gdzie on jest, nie widzę go przecież.
<laughs>
<laughs> Jakie downy.
Dośrodkowanie do...
Nie, za tobą, za tobą!
Debil!
Mikołaj, Mikołaj! Chłopie. Jakbyś się... Chodź, ale to jest...
Ale
<laughs> Jaki wy
O.
Mikołaj mnie z...
macie downa?
Ale Mikołaj mnie zniszczy.
Wiecie, wiecie, że wy się stykaliście plecami przez chwilę? No dawaj, no dawaj, psie.
Jest!
Ale się porobił.
O!
No kurwa!
Kasper.